Witam serdecznie, z tej strony ravskorpion, a to jest seria w seven days to Die pod tytułem Gdzie znajdę główny loot? Miłego oglądania. Przy takim dużym budynku Higashi główny loot znajduje się niemalże na dachu. Aby tam się najbezpieczniej dostać i ominąć wszystkie zombiaki, przez które byśmy musieli się przedrzeć przez wszystkie piętra, najlepiej udać się od głównego wejścia na lewo. Następnie za pomocą frame'ów, mniej więcej na środku tego bardziej szarego elementu budowy, gdzieś w tym miejscu, frame'ami wspiąć się na samą górę. Następnie spróbować się dostać na ten lub ten róg i tu za pomocą frame'ów wybić wszystkie zombiaki, które po usłyszeniu jakiegoś głośnego dźwięku po prostu zaczną lecieć w tą stronę. Będą próbowały zniszczyć tutaj ten filar, ale nawet jeżeli zostanie zniszczony, wy nie spadniecie na dół i nie dostaniecie się do nich. Z tego miejsca bezpiecznie wszystkich wybijecie. Zombiaki biegnące nawet tutaj z tej z góry, które się zrespią, nie wejdą do Was za pomocą tutaj tych wąskich elementów. Nawet jeżeli jakiś spróbuje się dostać, to po jednym strzale prawdopodobnie gdzieś po drodze spadnie w dół i dalej będzie można ich bezpiecznie z dołu wybić. Gdy już wszystkie zombiaki wybijemy, najbezpieczniej jest zejść tutaj na dół. Następnie udać się głównym przejściem, również schodkami w dół. W tym miejscu musimy dostać się do takiego przełącznika. Przełączając ten przełącznik otworzą się te oto tutaj drzwi. Następnie wychodzimy stąd, idąc od schodów w tą stronę. I tak jak wskazuje zero sześć i znaczek, wchodzimy do, po główny loot. Dziękuję. Jeśli pomogłem, nie zapomnij o lajku i subie. Do zobaczenia na następnym nagraniu. Trzymajcie się i cześć.